Siemaneczko ziomeczki, ja jestem oczywiście Frozix, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj sobie na odcinku bijemy setny level, brakuje 870 expa. Zostawcie na początku łapkę w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji kanału i lecimy po większe wyświetlenia i tak dalej. Pierwszy odcinek bardzo fajnie się przyjął, więc dziękuję. Dobra, patrzcie, mam już 5500 w sławie, jestem na 137 miejscu, więc myślę, że jest git. Jeszcze dzisiaj porobimy sobie, oczywiście tutaj dziewiątkę. Tutaj mi się robi, no właśnie to za chwilę mi się zrobi. Tutaj zrobiłem generator 30%, więc exp już 1261, tak? Tak, 1261 jest git. Dobra. Tutaj robi, warsztat zrobiłem właśnie. Tutaj zrobiłem go na czwarty poziom na razie. Mam tu oczywiście modyfikację, ale tu jest w tym sezonie, jest jeszcze parę, jest tu peleryna, chwilę, o tu. I ja kupuję dzisiaj ten sezon za te 20 zł, więc na razie nic nie odbieram. Ogólnie odebrałem wczoraj 600, znaczy 428 tysięcy monet, więc jest git. Dobra, tutaj mi się już właśnie zrobiło, więc 3, 2, 1 i jest zrobione, dobra. Już teraz 30% to dużo dosyć. Tutaj będę musiał jeszcze to, ale nie mam na razie hajsu. Dobra, to poróbmy sobie na razie to. Walki w kryjówkach. No i pamiętajcie o łapce w górę. Mam nadzieję, może jak 10 zostawicie, to wleci drugi odcinek, nie wiem. Tak do 19 jak zostawicie te 10 łapek, to wleci kolejny odcinek, ale no, to zależy też od was wszystko. Dobra. Lecimy. Oczywiście już lecę po topkę, jestem na 200 jakimś 30 pozycji w poziomie, więc no, bardzo myślę, że git. Dobra, jeden dzień nie grałem ogólnie, więc no właśnie to mi to zrobiło, że jestem tak trochę daleko, bo jeden dzień, patrzcie, 300 energii to jest. Dobra. Lecimy oczywiście. Tutaj mamy, wow, muszę te kupony głupie, bo już muszę teraz rozbudowywać, o właśnie o to, bo patrzcie, już mam wszystkiego na full, no nawet chyba teraz to sobie to zrobię. Dobra, akurat, nie wiem, jest 16, no to akurat po nocce sobie odbiorę. Wiem, że mógłbym sobie trochę później, ale na razie nie mam co, dobra. Wszystkie wygrane ogólnie, nie wiem, czy wskoczyłem na jakieś lepsze miejsce. Oczywiście pozdrawiam drużynkę The Expendables. Bardzo fajna drużynka, polecam ją oczywiście. No, trafiłem z kasynka energię ogólnie, więc jest bardzo fajnie. Polecam tę drużynę i zapraszam do niej, bo już powoli 100 rozwoju. Dobra, tutaj jedynka. Chwila, bo tutaj pasek, a tu też jest pasek? Nie, to jest chyba odkurzacz. Dobra, tutaj coś tu jest? Okej, dobra, weźmy sobie to. To jest najlepsze. Zrobimy sobie ją, ale już za chwilę odbieramy level. Już tutaj misja się zrobiła. O Jezu, pies szczeka. Chwila, czekajcie, minuta, sekunda.
Dobra. Sorry za psa. Ale no, musi poszczekać. Dobra. Dobra, dobra. O Jezu, no cicho pies. Dobra. Dobra. Jezu, jak szczekam. Ja pierdzielę. Dobra, mamy. I mamy 100. level. Nie wiedziałem, że teraz to wbiję, ale mamy 100. level. No, więc wbiliśmy 100. level minus 2. Jezu! Niech nie szczeka ten pies, kurde. 100. level. I 4 oponeczki. I dobra, lecimy. O, przestał. Przestała. Dobra, 2600. Okej, tu jest fajna misja. Chociaż nie, najpierw zróbmy jedną rzecz. Tutaj przestawię to do góry trochę. Mogę? Mogę. Dzięki. Jeden raz zakręcimy w kasynie. 80 trenów, ale farciarz. Wow, gdzie to jest? Kręci się? O, 4000 expa. Okej. Jezu, no musi mi się to... Na co miałem zrobić? A, misję. Dobra. Tutaj pojedynki robiłem, ligówkę też. Ale mam jeden pojedynek. No, więc ogólnie polecam sobie o 131, łapeczkę w górę. Dobra. Do tego sobie ja bardzo się boję atakować na przykład tagi. Nawet jest... Ma 10% szans na kryta. I patrzcie, widzicie, przegrałem, bo dostałem pewnie krytę za jakiegoś za 10 tysięcy. I właśnie, kurde, taki sezon jest moim zdaniem zepsuty trochę. Bo potem, patrzcie, mija ten sezon i potem ma się tyle zainwestowanych w ten mózg i potem staty się dziwnie robią, a potem będzie pod oko i potem pod jakąś kondycję, powiedzmy. Więc to jest bez sensu moim zdaniem, no ale niech będzie już. Dobra, co miałem zrobić jeszcze? Zapomniałem. A, zadanko, to chwila. Poczekajmy 16 sekund. Ogólnie na razie mi się zrobiło 2000 kondycji, ale no spoko. Tutaj mamy, raz dałem w siłę, ciekawe kiedy dałem w siłę. Mam 11 podstawowej, to nierealne. Dobra, te rzeczy trzymam, ponieważ w sumie to nawet nie trzymam tego już. To na pewno potrzymam, bo to ma 111 siły. Chodzi mi o questy na ilość punktów umiejętności, czy tam 700 wszystkich i tak dalej. Dobra. Może mi się uda zrobić to zadanie, ale nie obiecuję, bo mogę przegrać za pierwszym, ale nie przegrałem. I może ukończymy całe. Dziewiątka. No i przegrałem. 700. No. To nonsens, bez sensu. Dobra. Gdzie to jest? Tutaj, okej. O, dobra. Róbmy sobie jakąś misję. Właśnie, idźmy na początek. Sprawdźmy, czy nie mam nic tu ciekawego. Żetony. Czy mi zrobią to żetony? Nie, okej. Czyli jeden mam, bo to mi nie zrobi, okej. Weźmy sobie tutaj misję. No dobra, weźmy ją, bo już mi się nie chce szukać. Znaczy niezła jest dosyć. Dobra. No to chyba by było w sumie to na tyle. O, dzięki. Dzięki, a sprawdźmy. Na ile wygrałem. Wow, miałem tyle. Naprawdę wygrałem? Lol.
XD, że to wygrałem. No i ogólnie telefony alarmowe już prawie wszystkie zrobiłem. Tego nie zrobię. Nie lubię misji czasowych robić. Może jakoś przypadkowo zrobię, no ale okej. W turnieju tygodniowym jestem na 158, myślę, że jest git. Jeszcze mi zostało jakieś 70 energii. Jeszcze mam z kuponów parę, więc no będzie git. Dobra, dla was jeszcze raz zakręcę kołem. Dobra, niech będzie już. No niech będzie, niech będzie. I tak dzisiaj sezon kupię, to będę miał opony. No i oczywiście nic nie wpadło. No i w sumie to chyba będzie na tyle. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i mi to znikło gdzieś. A. Dobra. I do następnego, no i siema, cześć.